Hejka Krejzole, witamy w programie Co tam? To najlepsze, co przytrafiło się w polskiej telewizji od czasów Czterech Pancernych i Psa.
Korona Królów przy nas to jest mały pikuś, w związku z tym, że ten program powinien być nadawany na koniec kwietnia, tuż przed długim weekendem, a ten długi weekend w Polsce trwa ile? Raz, dwa, trzy.
Tak, ze 123 dni przynajmniej. Jak weźmiesz 2 dni urlopu, to wychodzi ponad 100 dni wolnych.
To my polecamy w związku z tym aktywny wypoczynek podczas tego długiego weekendu.
No chyba, że zdejmiecie sobie paznokieć, tak jak redaktor Piwowarski, który w kilku słowach dla wszystkich, którzy jedzą, a teraz wam opowie, co się przytrafiło.
No więc otwierałem drzwi, no i otworzyłem po palcu i po paznokciu. I już paznokcia nie ma. Więc jeżeli chodzi o ten aktywny wypoczynek, to można zawsze z siłowni plenerowej skorzystać. Tam są różne takie urządzenia i nawet z palcem bez paznokcia można ćwiczyć. Lecimy.
Jeździec konny. Ja. Na koniku jadę. Przypominają się moje lata, jak ja na koniku jeździł.
Konik też to pamięta. Nie przejmuj się koniu, wiemy, że cię wymęczył. Proszę nie męczyć konia, bo będzie smutny i będzie mu przykro.
No hejka, co tam się z tobą dzieje? Skąd to zwątpienie? Dlaczego chcesz teraz się poddać tylko dlatego, że raz czy drugi ci nie wyszło? To nie jest żaden powód.
No dobra, no to po lekkiej małej rozgrzewce ruszamy z kopyta i mamy coś prawdziwie fajnego.
Już teraz specjalnie dla wszystkich koni i dla jeźdźców. Nowy kawałek od Łobuzów.
Mhm. On jest tak nowy, że nawet nie znamy tytułu, ale szczęśliwie zespół Łobuzy przyszedł do nas i zaśpiewał.
Czekaj, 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 zanim wersja, w której zaśpiewał, wersja oryginalna teledysku, który dopiero co się pojawił.
Tak? Mhm.
Cały tydzień myślę o tym, jak doczekać do soboty.
Ale wersja akustyczna jest moim zdaniem jeszcze lepsza.
Sprawdźcie to.
Specjalnie dla widzów Co tam? Zagramy 5 złotówką utwór o damie, która ma oczy jak 5 złotych. I raz, dwa, trzy,
Jedziemy!
Cały tydzień myślę o tym, jak doczekać do soboty, by zobaczyć twoje oczy, co się świecą jak 5 złotych. Ta, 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 Tara, tara, coś się świecą jak kostka mojego przyjaciela. Cały tydzień myślę o tym. I co? I do kasy!
Jeżeli chodzi o 5 zł, to z redaktorem Bieńkowskim zrobiliśmy taki mały zakład.
Mhm.
Płacę piątaka, jeżeli będzie mniej niż 1000 kciuków w górę na YouTubie pod tym filmem. Co ty na to?
Czyli ja mam zrobić wszystko, żeby było więcej niż 1000, tak?
Ja też mam zrobić, bo też mi za to płacą.
A.
Kciuki w górę pod tym filmem na YouTubie i oglądajcie nas na YouTubie. Prosimy bardzo, bo nas wyrzucą z pracy.
Koniecznie. Koniecznie, koniecznie. Trzymamy kciuki za was. Ja też mogę komuś odpalić 5 złotych.
A za chwilę kolejna część programu.
Elo, elo.
Elo.
Tu program Co tam? Jeden z poważniejszych programów publicystycznych w polskiej telewizji.
Podobno mamy zastąpić pana Rachonia w TVP Info i dlatego, że jesteśmy tak poważni, zajmujemy się najpoważniejszymi i najważniejszymi rzeczami, które aktualnie dzieją się w Polsce i na całym świecie, w internecie na przykład.
To zapraszamy na chwilę z literaturą.
Będzie pasta.
No nie taka pasta miała być.
Pasta to nowy gatunek literacki, który zdobywa od kilku dobrych lat pole w internecie.
Tak, powiem więcej nawet. Gdyby Mickiewicz żył, to pisałby pasty.
Najsłynniejsza pasta to ta.
Mój stary to fanatyk wędkarstwa.
Szczupak to jest król wód, jak lew jest król dżungli.
To, co widzieliście przed chwilą, to najsłynniejsza pasta, czyli pasta o fanatyku wędkarstwa. Ona została sfinansowana przez internautów. Zrobili zrzutę, internauci zapłacili kasę i zrobili ekranizację, w której, jak widzieliście, wystąpił Rysiek z Klanu.
Mhm. To ważne, bo być może nasz program też potrzebuje zbiórki pieniędzy. Znaczy, na pewno potrzebuje zbiórki pieniędzy.
Nie, my sobie radzimy za darmo. Już teraz przed wami ekranizacja pasty o właścicielu plantacji trzciny w wykonaniu, uwaga, uwaga, Jacka Stachurskiego.
Bądź właścicielem plantacji trzciny. Przychodzi burza, potężna wichura, łamie duże drzewa, ale trzciną zaledwie tylko mocno kołysze. Profit.
A jeżeli nie wiecie, o co chodziło, to teraz małe wyjaśnienie.
Potężna wichura, łamiąc duże drzewa, trzciną zaledwie tylko kołysze.
Przed chwilą obejrzeliście wyjaśnienie i mam wrażenie, że to wyjaśnienie powinno dotyczyć już w ogóle całego naszego programu, bo nikt nie wie w nim, o co chodzi.
Dokładnie, ale była już strawa dla ducha.
Była.
Teraz mamy coś dla ciała, nasz tradycyjny kącik kulinarny.
Mhm. Proszę Państwa, ponieważ gotowanie i pichcenie jest w modzie, postanowiliśmy też iść w tym kierunku, dlatego przygotujemy dla Was przepyszne ciasto.
Tak jest, wyjmijcie swoje kajety, długopisy i rozpoczynamy nasz przepis. Co będziemy robić?
Będziemy robić tartę z jabłkiem.
Tak jest, to ja wyjmę nasze produkty.
Dobrze.
Zaczynamy od miski. Zwykła miska z Ikei.
Mhm.
Nie trzeba było jej składać nawet. Jak wiadomo, tarta z jabłkiem musi być jabłko.
Tak, to przede wszystkim... Mhm.
Mam tutaj jakieś...
Ty wiedziałeś, że świnie się żywią jabłkami?
Nie, nie wiedziałem.
No.
Dobra.
Weź zdejmij tą biedronkę. Nie możemy promować.
Nie, dobra.
Dobra, jest.
Daj. No i oczywiście do jabłka dodajemy.
Mhm. A nie kroimy?
Nie, nie trzeba.
Dobra.
Nie trzeba, nie trzeba, bo to bardzo szybki przepis. To jest taki przepis, jeżeli chcecie na szybko.
I na raz, dwa, trzy.
Teściowa wpada, nie wiecie co zrobić.
Mhm.
Ojeju, ojeju, nie mam deseru dla teściowej do kawy.
Otwórz. Otwórz, bo teraz, no dobra, to jest tak. Tarta z jabłkiem na raz, dwa, trzy. Raz, dwa.
I trzy. O, i mamy tartę z jabłkiem.
Można do pieca włożyć na pół godziny.
Albo zjeść samą bułkę tarty.
Mhm.
Zawsze, zawsze to będzie dobre. To co?
Wciskamy guzik?
Nie, myślałem, że spróbujesz.
Nie, nie jestem głodny.
Nie? Dobra, to my się zastanowimy, kto spróbuje tego. Za chwilę przeniesiemy się na grilla.
Mhm.
Zostańcie z nami.
Tu program Co tam i apelujemy. Sza! Cicho, sza!
Jak już wspominaliśmy, mamy długi weekend, w związku z czym rozpoczyna się sezon na grille.
Wszystkie Janusze i wszystkie Grażyny wyciągają swoje zakurzone grille, czyszczą je i będą wrzucać kiełbasę na ruszt.
My ze szwagrem na szczęście pracujemy w telewizji i mamy służbowego grilla. Stać nas było wczoraj, stałem w kolejce pół godziny.
Bez paznokcia, to <laughs> warto dodać.
Bez paznokcia już było. Stałem w kolejce w Leroyu i w Leroyu kupiłem grilla za 6 albo 7 dych.
Mhm. Mhm. Yeah.
Na koszt firmy.
No dobrze, proszę Państwa, unboxing grilla, jeszcze chyba tego nie było na YouTubie i w telewizji też nie.
Nie, nie, poczekaj.
Co to jest za numer?
Bo właśnie to jest ciekawostka. Ten grill miał już taką karteczkę tutaj. Jak widzicie, tutaj jest 998, to numer na straż pożarną, żeby wiedzieć, gdzie dzwoni, jak coś się spieprzy.
Dobra, odrywaj. Proszę Państwa, grille są różne. Nasz grill, ten droższy, bo te, co z Biedronki się kupuje, proszę Państwa, to jak się nałoży mięsa, to on się rozjeżdża, <laughs> nogi mu się rozjeżdżają, ale ten jest taki solidny z kółkiem nawet.
No oczywiście. Pani, która mi go sprzedawała, była bardzo zdziwiona ceną. Dlaczego ty dzwonkiem otwierasz grilla?
Bo muszę, taśma tu jest, wiesz.
Czekaj, ale to się...
Musisz to dobrze otworzyć, żeby potem można było też zamknąć.
Oj, czekaj, ja to już...
Mam. Dobra.
Szwagier, no.
Proszę Państwa, zatem, może to zdejmę, co? Bo nie będzie widać.
Tak to wygląda w środku.
Mhm. Mamy? To jest absolutny must have na każdych wakacjach, nad morzem, na Mazurach.
No i na balkonie oczywiście.
Tak.
Przypominamy, grillowanie na balkonie nie jest do końca legalne, ale trzeba to robić. To nam się jeszcze przyda, tego nie wyrzucajcie, bo to będzie nasza rozpałka.
Dobra. Mhm. Kratka to nie. Zaczynamy od nóg.
Tak jest.
Powinny być 4 nogi.
Z grillem, tak jak na siłowni, najważniejszy jest dzień nóg.
Mhm. Czekaj, ten środek to ja na razie wyjmę, bo nie będzie nam potrzebny. Kółka.
No tak. Nasz grill jest mobilnym grillem. Tu mamy.
Tak.
To jest chyba do przykrywki wszystko. Albo i nie.
To jest do tego pojemnika. To...
To jest akurat kołpak. Jeżeli macie na przykład jakiś samochód, któremu brakuje kołpaka.
Nie, to jest do Passata przecież.
To jest kołpak do Passata, tak jest, dokładnie.
Mhm.
To samemu trzeba folgować. To jest instrukcja obsługi. Prawdziwy mężczyzna brzydzi się taką rzeczą.
Dlatego nawet w nią nie patrzymy.
Nie, w ogóle.
Skręcaj. Kółka z tym muszą być pewnie, nie?
Czego zaczynamy od dołu?
No od nóg, no.
No dobra.
Ryba się psuje od głowy, pamiętaj. Ryszard Petru tak mówi. Czekaj, daj tą instrukcję.
No nie!
No daj, no.
No nie, jak baby będziemy. O Boże.
Dobra, no. Sprawdź, jak przykręcić nogę.
Zaczynamy w takim razie z instrukcją od początku. Lista części nas nie obchodzi, już i tak trzy zgubiliśmy.
Dobra.
Chciałem powiedzieć, że my, jako redakcja programu Co tam, jesteśmy bardzo techniczni. Bez instrukcji wiedzieliśmy, że zaczyna się od góry.
No jednak. Dobra, i co dalej?
Tak jest.
Poczekaj, to mamy, to ma...
W ognisku pripewnić oba przenośne uchyty. Pomocą skrótku, a podlożku, a jest wpust wzduchu do ogniska.
Dobra.
Skrótką matiką.
Rozumiem. Czyli te uchwyty, proszę Państwa, trzeba tutaj przymontować.
Tak jest. Jakbyście mieli śrubokręt, to byłoby dużo szybciej.
Nie, szwagier palcami jest najlepiej.
Ale w związku z tym, że my to w telewizji robimy, to teraz ja zrobię tak i już to będzie zamontowane i ta druga będzie też zamontowana.
Pokaż.
Patrzcie. No i tak jak mówiliśmy, wystarczyło, że stryknąłem i dół jest gotowy.
Mhm.
Pięknie to wygląda, prawie się wcale nie rusza. Po co ci ta felka?
Bo felgę kładziesz na dół.
A, to jest tutaj, dobra.
I to jest, proszę Państwa, na popiół. Z prochu powstałeś, w proch się obrócisz, tak?
Tak jest.
Szwagier?
Szwagier! Zapomnieliśmy o najważniejszym. Najważniejsza część grilla to oczywiście kratka.
Tak, a to?
Nie, to czekaj, ta chyba jeszcze tutaj.
Tak, mhm.
I mamy przepięknego grilla. Proszę bardzo.
A te kółka, po co są kółka? Gdzie są te kółka?
Szanowni Państwo, gratis do grilla dostaliśmy takie części. Jeżeli ktoś wie, do czego to może służyć, poza dzwonkami.
Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Jeżeli będziecie robić grilla na balkonie, co jest zakazane, to koniecznie wrzućcie do środka mokre drewno, podpalcie paliwem, benzyną łatwopalną i róbcie tak, jak Indianie.
O!
I każdy prawdziwy Janusz robi tak. Zostawić?
Zestaw grilla.
Dziękuję.
W ten oto sposób zostało nam tylko tyle części.
Tak.
One to są do niczego niepotrzebne na pewno.
Zawsze tak jest, że coś się dostaje w bonusie.
Jeżeli ktoś wie, do czego to służy, napiszcie nam w komentarzu.
A to nie są foremki? To nie są foremki na ciasto?
Na jakie ciasto?
Na babeczki.
Na grilla? Nie. Jeżeli wiecie, co to jest,
To jest dzwonek do roweru. Dobra. Czyli te części zostawiamy, tak?
zostawiamy, żegnamy się.
Tak jest, bardzo dziękujemy. To był unboxing i know-how, jak rozłożyć grilla w 5 minut.
Serdecznie pozdrawiamy montażystę, który będzie musiał sobie poradzić z tym materiałem i chcielibyśmy zaprosić was już teraz na nasz kanał na YouTubie, no bo jeżeli nie będziecie nas oglądać, to nasz szef nas wyrzuci w końcu. Zostaw to! No i oglądajcie nas w Vox Music TV także.
My name is Norbert, Bieńkowski Norbert.
Ja zawód Konrad Piwowarski.
Do zobaczenia. Familia do?
Pam, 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 param, param, parara.